Poszło.
Co będzie zagranie?
E, no dwa, tak.
I pan co to jest e, bardzo znany artysta z Hiszpanii.
Będziemy taką, taką, tak jest. ¿Estamos bien, cabrones? Sí, ¿lo comprendo? Eh, cabrones, cabrones, estamos bien.
Polak, Polak jest.
Polak, Polak, ale mieszka, rodziców ma z Meksyku.
Sí, claro. Claro? Claro?
Ja, ja nie umiem takiego języka. Polak jest.
Ja też Polak, ale już ta.
Ja też.
Wielo- Lingwistyczny, lingwistyczny. Poliglota.
To się kurwa nauczy inaczej języka od tyłu i też będę tak rozmawiał.
Jak od tyłu?
Jak od tyłu?
Normalnie.
A Mars? Bo niech pan powie Mars od tyłu. Mars.
Bym musiał sobie prze, prze, słowem przepisać. No dobra.
No nie no, M, M, A, R, S.
Dobra.
No i jak jest od tyłu?
Jak, z- jak, z- dobra.
S.
Jak zgadniesz, przykładowo ile mam lat, stawiasz, jak zgadniesz, nie, to ja ci dam 5 zł, a jak nie, to ty mnie pojedynek.
No. Dobra. Dobra, ale nie, za, nie, za, nie zamrozili pana i nie odmrozili. Dobra.
Mam dychę przy sobie, ale dowód.
Tak Walta Disneya. Okej, dobra, no to zgaduję. No, pan młodo wygląda 28 w moim wieku.
Pierdolisz.
A ty nie? No dobra, to 42.
Wyżej.
50.
50.
Wyżej.
60.
Wyżej.
50. 56.
Siedem w tym roku. Przegrałeś dychę.
No widzisz?
Dawaj dychę, ja mam, ja mam, ja mam.
No co? No to masz.
Ja, ja, ci dam, ja ci dam dowód.
Tak? No to masz.
Nie, nie trzeba.
Masz byku, masz.
Kurwa, daję ci dowód.
Byku.
No po co?
Ja mam dwie córy. Judyta ma 37, Julita ma 32, ja jestem dwa razy dziadkiem. Kurwa, chłopie, że 30 lat tirami bezawaryjnie.
Kurwa.
To kurde.
Siema ziomek.
No, bez bariery.
Co tam?
Masz córę zastanową się na to
Żyje i żyje.
No, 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 ale jak już się urodziła córa, to przestałem.
Brązowy pas? Ja mam czarny w
Żyjesz?
Tak, do Pana Jezusa zawsze.
rozśmieszaniu ludzi.
Dla Pana Jezusa zawsze.
Ja mam czarny w rozśmieszaniu ludzi. Pan mówi, że ma pas brązowy w taekwondo. Ja mówię, ja mam czarny w roz- rozśmieszaniu ludzi.
Miałem takiego dwuszinka, szotoka. Inaczej tego nie było.
A dogany.
No.
To ja tylko znam Kamehameha, yy, Dragon Balla, Son Goku, też znam.
Tak. I ćmik, jeszcze mi ćmika złamał teraz.
Dobra, kurwa,
Panie, to masz pan,
A były zasady, że jak kurwa,
tej,
Panie, masz pan, masz pan dwa.
tej bez bajeru.
Idź.
Wiesz co ci powiem?
No.
Masz pan dwa, idź pan.
No, gdzie mamy kulturę polską?
Weź przed nią pokaż się, że go widział. Dobra, masz pan dwa i...
Dobra.
Bo my szukamy ziomka.
Szukamy go.
Widziałeś go?
Widział go pan? Szukamy go.
No chyba tak już go zaniszczył.
Czyli do...
To jest pan?
No, i co chcesz to?
Dobra, masz, masz drobne, panu dać piątkę. Ja.
Proszę.
Już damy, damy, bo ja <laughs> wydałem ostatnio tej łysy siano daj.
Ej, ty tam, bez bajeru. No, ale myślimy.
Nie mam, nie mam stary, <laughs> nie mam, przyrzekam. Zbieramy sami, papa nie, tu będzie grane. O, Pa, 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 pa. Ta,
No możecie mi na sobie tam gadać sobie, ale jest prawda.
Kurwa, Mirek, dałbym ci pieniądze, przysięgam ci, bo zawsze daję, ale wyda- nie mam, nie mam gotówy, kurwa.
Tak. No kurwa nie wiem. A ile może mi gotówki na, sia- na piwo?
70 lat, 200, ile go rzeki, 5 zł.
Gdzie jest kurwa łysy?
Poszedł po piwo. Cześć ziomek.
Nic. Patrzy jak, jak śpiewać.
Nagrywajcie nawet piwo.
Zaraz będziemy śpiewać.
Będziemy śpiewać.
Tylko musi gwiazda przyjść.
Tylko gwiazda będzie śpiewać. Może pan z nim, jak chce pan chce.
Nie mówię nie pan, bo ja nie jestem panem, tylko jestem Krzychu.
A jak się nazywa pan? No i siema Krzychu, żółwi Krzychu.
Nie, nie, tu idzie gwiazda. Zaraz przyjdzie.
To ja do mnie mówisz pan.
Taki łysy. Dasz palucha?
A łysy też inny.
Dasz palucha z BOR?
E, Rockstar?
Nie, to white.
To white. Paluch, paluch.
A paluch to jest ten stąd.
A,
Łysy taki.
Paluch, szaman, szaman.
To on zaraz przyjdzie.
znam.
Znasz?
Takie ziomki, nie?
Taki ziomy, no.
No, znam.
Znasz go? Grasz w Fortnite'a?
Tak.
Fortnite.
Będzie mało, tylko. No.
Grasz we Fortnite? Coś tam grałeś.
Łysego porwali to jest.
Zawsze grałem w jakimś filmie, który mówi, że tak inaczej nie będzie.
Ci kosę? Co? Co 0 0?
Tak może mieć człowiek.
Kosę ci ożenił? Było nie iść.
No już idzie. Piwo kupuje.
Samochodem?
Nie, przyjdzie, przyjdzie.
Kup kole zero, kole zero.
Paluch. Paluch, szaman, szaman. Taki łysy. Dobra, stary, ja myślę, że my się będziemy tu wyróżniać, ale tu widzę, że to jest ni- inne uniwersum.
Ja myślałem, że pan śpiewa.
Nie, nie, nie. Tu kolega śpiewa, kolega śpiewa. Ja bity robię.
Krakał.
Mi- Mida Sentino, kojarzysz?
Sentino Mida.
Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem. Milos, Milos, Milos! Kojarzysz? To ja robiłem to, stary. Krzychu, kurwa, z wesela się urwał, stary. Już idzie.
Łysy człowiek piwa, on się pyta, jakie piwa chcecie, jakie piwa?
<laughs> Przedłużał, przedłużał.
Szefy auto, on jakie piwa chcecie?
Stary, to jest takie uniwersum, że to jest, kurwa, to jest...
Ja, ja też zbieram, nie?
Grasiu? Grywasz coś?
Tej to on, tej to on, on zbiera
On?
No, Żyd, nie?
Kto? Nieważne. Nie, cio, cio, cio.
Co? Masz pan tu? Masz pan tu 6 zł? Kup sobie pan browara w żabce i idź pan.
No.
Wszystkiego dobrego, Krzychu.
Wszystkiego dobrego.
Pozdro, Krzychu.
Tak jest. Panie Mareczku, pozdrawiam.